Dzień dobry, moi drodzy! Dzisiaj porozmawiamy o rolowaniu mięśni. Ja szczerze mówiąc sama niedawno odkryłam rolowanie i obecnie nie ma dnia, żebym się nie rolowała, niezależnie od tego, czy mam dzisiaj trening, czy nie. Może zacznę od tego, co w ogóle daje nam rolowanie mięśni. Polepsza krążenie, zwiększa zakres ruchu, zmniejsza napięcie mięśniowe, zmniejsza wystąpienie kontuzji, mięśnie szybciej się regenerują, zmniejsza się napięcie mięśniowe, o którym już wspominałam, ale zmniejsza się również ból, te tak zwane zakwasy. I uwaga dziewczyny, to pomaga redukować celulit. Tadam! Nie musimy już chodzić na masaże antycellulitowe, chociaż są też bardzo skuteczne. Warto pamiętać, że masaż mięśni nie należy do przyjemnych. To jest ból. To jest ból. Mm. Jak wybrać wałek? Istnieje trzy rodzaje twardości. Miękki, półtwardy i twardy. Ten jest twardy. O, proszę. Twardy wałek. Miękki jest dla początkujących, półtwardy jest dla średnio zaawansowanych i twardy jest dla zaawansowanych osób. Wałki również są z wypustkami i bez wypustek. Na początek polecam kupować bez wypustek, jeżeli dopiero zaczynacie swoją przygodę z rolowaniem, w ogóle z rozciąganiem, bo tak naprawdę nie wytrzymacie tego bólu. Chociaż gładki wałek zarówno jak i z wypustkami są, są skuteczne. Kiedy się rolować? Rolujemy się zawsze po treningu i możemy również rolować się przed treningiem. Przed treningiem rolujemy się tak z pięć siedem minut, żeby rozluźnić, rozgrzać troszeczkę mięśnie, natomiast po treningu rolujemy się dłużej, dużo dłużej, dwa trzy razy dłużej, może tak z dziesięć piętnaście minut. Jeżeli nie lubimy się rozciągać, ro- rolowanie będzie dla nas najlepszym wyjściem tak naprawdę, ale fajnie też łączyć te, te rzeczy, bo rozciąganie i rolowanie to też troszeczkę różne, różne mają wpływy tak naprawdę na, na nasze ciało. Rolujemy powięzie bardziej niż mięśnie, natomiast rozciągamy mięśnie. I już Wam pokazuję, w jaki sposób rolować konkretne mięśnie. Ja większą uwagę poświęcam rolowaniu nóg, bo mam najbardziej spięte. Zaczniemy od mięśnia pośladkowego. Siadamy sobie w ten sposób na mięśniu pośladkowym, odkładamy drugą nogę na kolanie i przekręcamy tułów delikatnie w bok i rolujemy się przód, tył. Warto rolować się powoli, delikatnie przesuwamy się do przodu i do tyłu. Jeżeli czujemy, jeżeli mamy taki punkt najbardziej, który nam boli, możemy się zatrzymać na chwilę To będzie bardzo bolało, ale po chwili przestanie boleć. Odwodziciele, prostujemy nogę, drugą odkładamy na ziemi i przekręcamy tułów na bok. I rolujemy się przód, tył, trzymając ciężar ciała na tej nodze. Dwugłowy. Odkładamy sobie wałek pod jedną nogą i też przenosimy jakby ciężar ciała cały na tej nodze. Noga jest wyprostowana i rolujemy się przód, tył. Możemy w ten sposób, możemy odłożyć drugą nogę, żeby przenieść większy ciężar ciała, żeby jeszcze bardziej docisnąć dwugłowy. Przechodzimy do przywodzicieli, czyli przekręcamy nogę w drugą stronę i rolujemy wewnętrzną część nogi. Naciągamy stopę na siebie i rolujemy łydkę. Przechodzimy do czworogłowego. Kładziemy się na wałek i też przenosimy ciężar ciała na jedną nogę. Staram się nie rolować całą nogę, tylko widzicie, roluję taki krótki, mały odcinek w jednym miejscu. Przesuwam się do przodu i roluję jeszcze niżej. Możemy rozmasować również piszczele. Możemy również docisnąć. Przechodzimy do rolowania pleców. Siadamy na wałku i powoli przesuwamy się do przodu. Rozluźniamy tutaj odcinek lędźwiowy. Możemy odłożyć ręce na boki. Dalej wzdłuż kręgosłupa, odcinek piersiowo-lędźwiowy. Powoli, delikatnie się rolujemy. Odkładamy wałek na odcinek lędźwiowy, biodra w dół i maksymalnie otwieramy klatkę piersiową. Odkładamy wałek pod łopatkami, ręce za głową i jeszcze maksymalnie otwieramy klatkę piersiową. Możemy się rolować przód, tył. Możemy zostać w tej pozycji. Staramy się nie podnosić bioder do góry, tylko opuszczamy biodra w dół. Przekładamy wałek jeszcze wyżej.
Odkładamy głowę na wałku, rozluźniamy całe ciało i skręcamy delikatnie głowę w jedną stronę i w drugą. Rozluźniamy szyję, do, delikatnie dociskając. Tylny akton ramienia, rotacja zewnętrzna, triceps. Możemy odłożyć głowę w ten sposób, ale cały czas utrzymujemy rotację zewnętrzną. Biceps, rotacja wewnętrzna. Przedni akton ramienia. Również rotacja wewnętrzna. Klatka piersiowa. To cały czas utrzymujemy rotację wewnętrzną. Więc pamiętaj, rolowanie niesie za sobą dużo korzyści i nie zajmuje dużo czasu. I te wałki są bardzo tanie. Bardzo tanie. Jak masz jakieś pytania pod filmikiem, śmiało życzę miłego dnia. Pa, pa!